Nowenna do świętego Józefa, dzień siódmy. O odnalezienie sensu swojej pracy zawodowej. Święty Józef był cieślą, który uczciwie pracował, aby zapewnić utrzymanie swojej rodzinie. Od niego Jezus nauczył się wartości, godności i radości tego, co znaczy móc spożywać chleb, który jest owocem własnej pracy. Patris Corde numer 6. Święty Józefie, za Twoim pośrednictwem oddaję Bogu Ojcu moją pracę zawodową. Proszę o to, bym wykonywał taką, jaka odpowiada moim zdolnościom i możliwościom, a zarazem pozwala mi wnieść wkład w budowanie Królestwa Bożego na ziemi. Powierzam Ci wszystkich, do których moja praca jest skierowana i proszę, bym coraz bardziej rozumiał ją jako miejsce służby moim bliźnim. Proszę także o godziwą zapłatę, która pomogłaby mi utrzymać moją rodzinę. Wyjednaj mi, święty Józefie, łaskę, bym pełnił mój zawód zgodnie z Bożym zamysłem. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Święty Józefie, módl się za nami.